Teatr jest takim miejscem, gdzie bez wspólnoty nic nie wyjdzie albo wyjdzie dużo gorzej. Więc myślę, że ta wspólnota jest takim bardzo ważnym hasłem i dobrze sobie o tej wspólnocie przypominać.
To taka wartość, która jest absolutnie potrzebna każdemu z nas, bycie we wspólnocie, czy też bycie w relacji z drugim człowiekiem.
Wspólnie stwierdziliśmy, że to jest ogromna potrzeba dzisiejszych czasów, bo wydarzenia z ostatnich 5 lat bardzo skutecznie nas dzieliły na różnych poziomach.
I myślę sobie, że tutaj tę wspólnotę widać od początku, od pierwszego dnia festiwalu.
11. Międzynarodowy Festiwal Szkół Lalkarskich Lalka nie Lalka uważamy za otwarty.
Studenci mają tutaj chyba poczucie takiego bycia razem, bez żadnej rywalizacji, bez żadnej konkurencji.
Czy wiedzą panie może, co to jest ptasia grypa? Nie!
To, jak obserwuję ludzi na widowni, jak reagują na swoich kolegów na scenie, jest bardzo budujące, bo jest to reakcja wspierająca, a nie w jakiś sposób oceniająca.
O mój Boże!
Tu nie mamy czegoś takiego, nie mamy ciśnienia, nie mamy presji. Po prostu chcemy się cieszyć swoją obecnością.
Nasze mieszkanie 302 przez 2 znajduje się na samej górze.
Zosia?
Nie.
Zosia? Tak, można sobie przebrać na kapcie, zapraszamy, różne kolory.
Siedzimy przy jednym stole z widzami i nie traktujemy ich jako widzów, traktujemy ich jako naszych gości, których zapraszamy do naszego mieszkania, mieszkania naszych babci i dziadka.
Nie. Nie. Więcej cukru w tym tygodniu nie dostaniesz. Choćbyś na kolanach błagał, tyle ci powiem. O! No obraził się i wyszedł, tak? No tak, no widziałaś, tak? No.
W ogóle też ludzie zmieniają ciebie. Nawet za taki krótki czas, ten tydzień festiwalu, to osoba, którą poznasz, może cię zmienić i prowadzić cię na jakiś inny kierunek twojej twórczości.
Plamko? Mnie też to bawi, ale powstrzymaj się.
Wspaniała atmosfera i też możliwość spotkania się w tym lalkarskim gronie międzynarodowym, więc no też niesamowita okazja, żeby zobaczyć różne spektakle i różne prace z różnych szkół, a więc również różne sposoby myślenia o teatrze i różne sposoby wykorzystania form.
A ja zatiaľ namalujem taký obraz, že nás preslávi po celom svete.
Та якщо й так.
I've seen a lot of pieces or plays here that were a mix of a lot of different things, of dance, of performance, of objects, of acting. Every show I've seen have been so different from one another. And it's really cool to see what kind of puppetry people do in this school from this country, what is happening in Ukraine, what is happening in Germany, in Poland, in Czechia.
Вкотре вас прокляну!
Główna idea tej wystawy to jest to, aby pokazać życie w Akademii. Miejsce, w którym kilka pokoleń miało szansę się wykształcić i wielu z tego skorzystało. Tak?
Tutaj siebie znalazłam.
Musiałem kiedyś chlapnąć jakąś.
Tu.
Mamy na festiwalu bardzo dużo wydarzeń. Poza prezentacjami studenckimi i teatrów profesjonalnych są również wykłady, seminaria naukowe, są wystawy.
Trust your first choices, don't think, don't overthink. Seems that these things now fit together, see how they fit.
Trwa nieustanna wymiana myśli, pokolenia inspirują się, w związku z tym w sposób naturalny przy takim spotkaniu buduje się wspólnota.
The workshop today is more about the body archives. What comes to your mind first? A movement. If you find your body language, you can use it to change the community, to change the perspective. Because what I find very, very interesting is there is so much we can say with our body, with movements, with actions. So that's why I prefer to use my body language to communicate, to change perspectives, to say what I cannot even say with words, but I can use my body.
Mamy mnóstwo barier, które nam nie pozwalają na to, żeby ludzie z niepełnosprawnościami występowali na scenie.
No pan nie widzisz przecież.
Ale myślę, że to się musi zmienić.
Mówię, a wie pani co, to w tym przypadku to akurat dobrze.
Powinniśmy próbować wyciągnąć z tego różnorodność i wartość. W tym roku mieliśmy spektakl z udziałem osób z niepełnosprawnościami u nas na scenie. Było również seminarium poświęcone tym sprawom i wykład Adrianny Mrowiec.
We are able to see this difference immediately.
W tym momencie jestem jedyną studentką z niepełnosprawnością w szkole teatralnej, więc to nie jest coś, co zdarza się non-stop, ale liczę, że przez wiele takich inkluzywnych działań, które się teraz dzieją, po prostu będzie się to zmieniać.
Jak patrzę na studentów, to jest to dla mnie taka radość i tak wzruszające momenty, bo widzę, jak im to jest potrzebne, jak oni chłoną tę atmosferę, jak oni chłoną to, co widzą na scenie.
Zyskują jakby taką odwagę wewnętrzną, że być może dobrze wybrali, że to jest właśnie to miejsce.
Jaki ładny!
I choć sztuka lalkarska jest sztuką niszową, to jednak w momencie takiego festiwalu mamy poczucie, no, że cały świat tym lalkarskim medium stoi.
All of my friends.
No bo kiedy jeszcze można w taki krótki czas nabrać tyle nowych inspiracji, poznać tyle nowych ludzi i spędzić ten czas razem?
And it's great, it's a festival, beautiful weather, wow, wow, wow.
Dziękuję. Bardzo duże zmęczenie mi towarzyszy, ale przede wszystkim właśnie radość, ciekawość innych ludzi i innych teatrów i myślę, że wdzięczność za to, że się jest w tym miejscu, że się przynależy do tej grupy właśnie, że jest się w tej wspólnocie.